Cześć kochani, witajcie na moim kanale, a we dzisiejszym odcinku będę kupowała V I P a na rok. Ogółem się mega jaram, bo to jest mój pierwszy V I P na rok, więc y, zapraszam Was do oglądania, ale chwila, chwila, jeszcze przed samym odcinkiem mam dla Was konkurs na coś z kolekcji. Jeżeli chcecie wygrać coś z kolekcji, musicie zostawić łapkę w górę oraz subika na moim kanale razem z dzwoneczkiem i obowiązkowo jakiś superowy komentarz razem z nickiem, więc to tyle, no i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Ogółem już napisałam, że nagrywam, więc y, pozdrawiam tutaj Patty, już odpisałam oczywiście, więc lecimy y, kupić pakiet i oczywiście y, jak kupię ten pakiet, to y, do Was zaraz wrócę. Dobrze, już wróciłam i kupiłam V I P na rok i się mega jaram, więc ja tutaj zmienię kolory i ja Wam tutaj przyspieszę. Dobrze, więc tak wygląda pakiet, zmieniony kolorek. Ogólnie mi się mega podoba, więc wciskam gotowe i mam nadzieję, że te kolory się zmienią. <laughs> Więc wchodzimy sobie na szafę i ubierzemy od razu ten pakiet. I otworzymy zwierzaka. Więc mi się mega podobają te kolory. Są megaśne po prostu. Sobie tutaj ubierzemy ten pakiet. W ogóle możecie dać znać w komentarzu, czy Wam się podoba, ale mi się podoba. Więc lecimy zapisać Luka przy okazji. I napiszemy pakiet oczywiście. Dobrze, więc look gotowy. Ogółem mi się bardzo podoba kolor tego pakietu, więc chyba to na tyle w tym odcinku. Więc jeżeli film Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subika na kanale. Będzie mi bardzo miło. Więc to tyle i widzimy się do następnego odcinka. Bye!